Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku z Różnicy w drzewie genealogicznym. Jesteśmy w pokoleniu piątym u Anastazji. Dobra, nie no. Jesteśmy w pokoleniu piątym właśnie u naszej Anastazji. Kochani, jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzednich odcinków z Różnic w drzewie genealogicznym, no to zachęcam. 5 pokoleń, 4 pokolenia do nadrobienia, także jest naprawdę na czym oko zawiesić, a mam nadzieję, że właśnie przypadną wam one do gustu. Ale od razu mówię, że pierwsze materiały są gorszej jakości, no bo wtedy dopiero zaczynałam YouTube'a i tak dalej i to w zasadzie tak jak 100 dzieci challenge, no to były takie pierwsze moje serie na kanale, także jakościowo są gorsze, na pewno, bo ja się dopiero uczyłam mówić nawet tutaj, co może wydawać się głupie, ale naprawdę <laughs> uczyłam się dopiero mówić, nagrywać. <laughs> I wiecie. No ale zachęcam do oglądania, może wam się spodobają. Odstawienie pracy i niezrealizowane marzenia, przepraszam. Także tak, dzisiaj mamy plan następujący, szybciutko jemy śniadanie i spadamy z chaty. Trzeba iść kogoś okraść, tylko nie mam pojęcia kogo. Po prostu nie wiem, za kogo się tutaj wziąć. Umyj ręce, umyj zęby. Przebierzemy się w strój codzienny, stroje, jest jesień, ale jest ciepło, także weźmy sobie, ubierzmy może to. No i pojedziemy, moi drodzy. Dzisiaj nic nie będziemy tworzyć, tak mi się wydaje, no chyba, że się troszeczkę plany pozmieniają. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale mam nadzieję, że będzie fajny odcinek. Naprawdę mam taką cichą nadzieję. Dobra, chodź tutaj. No ogarniaj się, ogarniaj się, moja kochana Anastazjo. Wiecie, póki jest jeden sim, to takie się dzieje, nie dzieje, nie? Ale zobaczymy, jak to będzie później. Też pamiętajmy, że musimy mieć jedno dziecko tutaj. Jedno dziecko? Nie. Jedno dziecko będzie później. Tutaj musimy... Nie pamiętam, kurczę. Nieważne. Dobra. Emeczka. Chyba tak, chyba emeczka. No bo się zastanawiam, do kogo pojedziemy naprawdę. Kim się tutaj zainteresujemy w okolicy. Nikt nie mieszka? A tu? Też nikt nie mieszka. Ale bida z nędzą. Praktycznie nikt nie mieszka. A byśmy pojechali może do... Może Tartosa? Może Tartosa będzie takim fajnym miejscem. Może tutaj byśmy mieli coś ciekawego do gwizdnięcia. To jest tak. A przejedźmy się. No zobaczymy. Może akurat coś będzie. No bo tak jak myślałam sobie wcześniej, no to w poprzednim odcinku, to że spróbujemy sobie takie małe rzeczy pokraść i czy będzie można nimi handlować właśnie przy tym naszym domowym stoisku, przy tej garażowej wyprzedaży. Czy właśnie będziemy mogli takie małe rzeczy kradzione właśnie tam zamieszczać. No i chodźmy tutaj, zobaczmy, podsłuchuj, zapukaj do drzwi, rozpocznij włamywanie.
Okej. Gorzej jak ktoś będzie w domu i nas przyłapie, ale no co, na policję nas podadzą? Nie wiem. Ja się zastanawiam. Czy czwórka jest na tyle rozwinięta, żeby nas w jakiś sposób ukarać? Nie mam pojęcia. Jejku, i człowiek chce zrobić fajne zdjęcie, ale wreszcie znika. Czemu znika? Nie! <laughs> Czemu? Sukces. Okej, mamy dostęp do domu i na razie tutaj nikogo nie widzę. Czy w ogóle możemy być przyłapani? Obejrzyj. Zobacz herbatę, ale ja chcę coś ukraść. O, to możemy. Ale to na pewno nie będzie... Nie będziemy mogli tego wykorzystać. Wiecie w jakim sensie. No chyba, że po prostu kradniemy i może akurat co nam się fajnego wkucnie tutaj. Chodź. Fajne jest to włamywanie. Okej. Anastazja może teraz opisywać apokalipsę innym simom. <laughs> Ciekawe. Ja to bym chciała więcej rzeczy sobie wędzić, zwędzić, wędzić. Wędzić, zwędzić. Tak, tylko że... No i właśnie z tą kradzieżą to jest tak, że wracamy do domu. Że można i tak tylko ukraść jedną rzecz i to jest bez sensu, bo na przykład ja bym chciała więcej. No i co? I wtedy byśmy się tak orobili, tak byśmy... Ojeju, ile hajsu ona by miała. Moi drodzy, ona by miała tyle hajsu. Gdyby można było więcej właśnie sobie brać rachunki. Ja pierniczę, mamo. Daj pieniądze na rachunki. Zaproś do środka. Chodź, musimy opłacić rachunki tak czy siak, no moja droga, no nic nie zrobimy. Oh my gosh, oh my gosh, 600 simolonów. Aha, już tak się cieszyłam, że mamy tyle pieniędzy. A tu proszę bardzo, moi drodzy, no niestety. Nie udało się długo nacieszyć naszymi zarobkami tutaj cudownymi, wspaniałymi. No trudno. No i dobra, chodźmy tutaj do wyposażenia. 230... Bez szału, bez szału powiem wam. Już lepiej, żeby ona faktycznie tutaj coś zaprojektowała, jakąś biżuterię. Nie wiem, idź coś rób, się zanudzisz.
Wadida.
No muszka, nie wiem, co ona odwala, po prostu maniany. Mogłaby nam coś pomóc w domu, a nie to sprzątnąć na przykład się aż prosi ten talerzyk, ale nikomu się tego sprzątać nie chce po prostu.
Hey-ya!
Nikomu się sprzątać nie chce, wiecie. Matko.
Ah, the Narla Devoy.
Więcej opcji, zabawne, przyjazne. Narzekania na słoneczną pogodę, a co narzekać?
Nie możecie w trakcie? Jak ty robisz? Narzekać? Nasta. Muszę pamiętać, że na 20 idziemy do pracy. Mamy tutaj kogoś? Mamy czy nie mamy? Mamy tutaj pewnego gościa na horyzoncie. Kazimierz Zuch. I... Ej. Coś... Ja już... Okradnij, dobra. Jejku, już się martwiłam, że coś się popsuło i nie mogę okradać ludzi. Tak mało? On się tak cieszy. Aha. Więcej przyjazne? Nie. Dobra, przyjazne. Kowbojskie powitanie. Aha, no on cię teraz zagaduje, bo nagle cię polubił. Zabawne powitanie. I tak na przejściu dla pieszych to tak niebezpiecznie trochę, ale przyjazne powitanie. Cześć, co tam słychać, koleżanko? O, naprawdę, opisz apokalipsę. W takim razie. Bądź świadkiem śmierci Sima, osiągnij... Który to jest? Aha. 8. poziom kariery przestępczej. Trzy osoby uważają cię za wroga. Ja muszę się z kimś nie lubić. Może z tobą. Wiesz co? Padło na ciebie, sorry. Podłem, kłótnie. Kłóć się, kłóć się. Przepraszam, ale padło na ciebie, moja koleżanko. Złośliwość drwi. Ponieważ muszę to uzupełnić. Jesteś totalną lamą. I twoja matka też. <laughs> Wręcz podły prezent. Nudzisz, nudzisz, koleżanko, nudzisz, nie odejdź. Stój. <laughs> Stój, nie odchodź. Rozsiewaj plotki. Nie, Jeremy, przestań.
Lanaga Klonka.
<laughs>
Scoomwizak.
Powiedz, że jesteś nienormalna, oszustwo.
Zorble. Nabatani.
Skłam na temat kariery zawodowej, że jesteś taka zajebista. Znaczy ona jest zajebista. Podłe, kłótnie, skrzycz. Ona ewidentnie nie chce cię nie lubić. Oczywiście może ktoś dołączyć do kłótni, nie? Prowokuj. Nie będzie tu się nikt dołączał do naszej rozmowy. Aha, dostałaś gówno. Aha. Ja czekam na możliwość pobicia się. Kłótnie. Się o muzykę. Że twoja muzyka jest denna, okradnij. Ale okradnij teraz? Skrzycz. Nie wiem, czy się uda. Kłóć się o politykę. Ech, pij ze stroju. Przestrasz. Ona jest zła, ale patrzcie, no, idzie to jak krew z nosa po prostu. O, nie dała się.
Yumi.
Kłóć o muzykę.
Juice.
Błagaj o wybaczenie, no chyba.
Plone.
Chyba nie obraź. Jejku, no weź, że ją nie lub. Ja wiem, że ona się wydawała sympatyczna, ale ona nie jest już sympatyczna. I widzicie, ani jednej czerwonej kreseczki normalnie. Masakra podła, złośliwość. Chluśnij jej napojem prosto w twarz. Krzycz. O, mamy czerwone drzwi. Aha, nie wyszło ci to. Nie no, stój, nie odchodź.
Skrzycz ją.
Dag.
Nie tak, tak, skrzycz.
Oh.
O nie, do pracy musimy iść. Pchnij ją. Ja chcę to chociaż sobie ogarnąć.
Ingaliness.
Ona z głodu padnie w pracy.
Hiniku. Source Anduma.
Ach.
Bronxco. Hey, Semba Closhin.
Drzwi. Spytaj, czy ma jakiś problem.
Limbo. Wogra Fruch.
Podłe. Złośliwość walcz.
Agonal Kasana.
Już powinno być git, nie?
Falling Squirm.
Czujesz lekką urazę. Ej, czemu się z nią nie bijesz? Ej, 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 ej. Podłe, złośliwość, walcz. Bij się z nią. O, dobra. Idź zjeść.
Free.
Nie, do pracy poszła. Ja chciałam, żebyś zjadła. Ale ci się włosy zrobiły, zbagowały. Nie. Co to jest? Aha. Fajnie się ubrałeś, gościu. Dobra, gawędź z szefem. Ja proszę, proszę ładnie, proszę o awans. Ja bardzo ładnie proszę o awans. Nikt tak ładnie nie prosi o awans. Proś. <laughs> Proś o awans. Do drugiej w nocy. To jeszcze chwilka. Dajcie nam podwyżkę. Jest. Mamy szefową i wyrocznie już? O kurde, to tak. Szefowa. Twoim placem zabaw są ulice. Wiesz, że stąd prowadzą tylko dwie ścieżki. Ma ścieżki. Na sam szczyt albo do piachu, a ty typniesz się wyżej. Nagroda to m.in. worek treningowy, za pomocą którego możesz doskonalić swoje umiejętności, a wyrocznia? Mało zarabia wyrocznia. Ja chcę szefem być. I coś zwędziła. 106 simoleonów będziemy zarabiać. Czajcie to? Rywal w miejscu pracy. What? Będziemy mieć rywala? Rywal jak zwykle wchodzi w drogę, blokując ścieżki awansu. Co ja mam z nim zrobić? Mam się go pozbyć? <laughs> Brrr, Anastazja wręcz nie zna się Sima o imieniu Benji. Nie wiadomo, czy Benji? Nie wiem, czy tak się czyta. Jest tego świadoma, ale to początek zawodowej rywalizacji. Anastazja nie będzie w stanie awansować, dopóki sprawa nie zostanie załatwiona. Może spróbować się zaprzyjaźnić ze swoim rywalem, bądź torpedować jego wysiłki, by zaradzić problemowi. Spotkanie po godzinach również wchodzi w rachubę, niezależnie od tego, czy Anastazja postanowi zachować się uprzejmie, czy sięgnie po bardziej kreatywne rozwiązania. No ja nie wiem, czy być dla niego bardziej sympatyczną, czy bić go i w ogóle, nie, wchodzić z nim na ustawki. Nie wiem. Nie wiem, szczerze powiem wam, że nie wiem. Podłe interakcje niezaczęte, będziemy musieli sobie to ogarnąć. Chodź, zjesz sobie, widzę, że w pracy też coś tam sobie zjadłaś. Chodź, weźmiesz sobie resztki. Ale jaja, powiem wam, ale jaja. Nieźle. Stroje zmień, strój zmień sobie. No, nieźle, naprawdę nieźle. Hit. No ale dobra, będziemy fajny hajs zarabiać, to ja się mega cieszę z tego powodu. Czy mi tu pranie wlatuje? Wlatuje. Dobra, to git. Dobra, niech ona się prześpi. Jak my pracujemy teraz, moi drodzy? Jutro mamy wolne. My pracujemy teraz 3 dni w tygodniu tylko, rozumiecie to? 3 dni w tygodniu tylko pracujemy. Ale jaja. No nieźle, nieźle powiem wam. A co jest później w ogóle? Nie wiem.
Następny poziom. Kierowca przestępców. Kurde, my w takiej ruderze mieszkamy, jakby nie patrzeć trochę, no to trochę wstyd, nie? Że jesteśmy tacy zajebiści, a no nic. Jest tu jakiś sim. Zagroź. O kurde, chodź. Ale nie w piżamie, no właśnie. I dobra, i obserwujmy, jak to wygląda. Stój.
Chcesz pier? Papier? Chcesz, jak nie, to dawaj hajs. Czemu mi znowu to nie działa? Ej.
Patrzcie, i F8, Alt 8. O, to chcę. Jest, no. Chcesz wpier, to dawaj hajs, jak nie chcesz. Ach, to się dzieje. I co od niego wyciągniesz? Jezu, ona jest straszna. Jeszcze mu pomachała. No i co zagroziła? I co w związku z powyższym? Nic? Aha, teraz ty gadacie po prostu. Wiecie co? To było trochę bez sensu. No, bez sensu trochę, ale okej. Uznań za wroga. Złośliwe oszustwo. Kradnij. I się dał przytulić, ale głąb, ale głąb. Podłe interakcje, kłótnie. Tutaj czy ma jakiś problem? Uznaj za wroga. Są wrogami, pozwól mi kisić się we własnym żalu. Niektóre sprawy trudno po prostu wybaczyć i zostawić. Dobra, ale dawaj te podłe, podłe. Kłóć się, bo chciałabym sobie to uzupełnić. A, dobra, bij się. To może akurat tą interakcję sobie dodamy do 100%. Przy bójce, nie? Czy nie? Nie wiem. No bo bójka to jest taka intensywna tutaj. I czemu nie idzie? O, teraz wzrosło, ale trochę tylko. Złośliwość, pchnij go. Dobra, mamy ukończone. Okej, to sobie ogarnęliśmy w takim razie. Tutaj co mamy jeszcze? Uznać za wroga jeszcze trzecia osoba i być świadkiem śmierci. No to będzie ciekawe naprawdę. To będzie naprawdę interesujące. W jaki sposób w ogóle to się ogarnie, nie wiem. Nie wiem, czy jesteś głodna, także chodź sobie tutaj. Jezu, ale my w warunkach żyjemy, no. Masakra, zjedz obiad. Ja patrzę, on zjedz. Takie warunki słabe dość. Ale będzie lepiej. Jak my teraz będziemy tyle hajsu zarabiać, to już będzie spoko, mi się wydaje. Tak myślę sobie. Lajże. <gasps> Nie, co? Przeczytałam słowo randka i ja już się ucieszyłam, że to on nas zaprasza na randkę. A to Agata Zadeska zaprosiła jego na randkę. Nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł. Nie, my mamy wobec ciebie inne plany. Panie, trzeba go zaprosić na chatę. Nie, gdzie tu jest znajomości? Tu. Tu jesteś, dajże, zaproś, wyślij SMS-kę, zaproś do spędzenia razem czasu. Weź go zaproś, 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 zaproś. Okej. Przecież my mamy takie warunki, kurczę. Może on leci na hajs czy coś, a my nie mamy tych pieniędzy, nie?
Jeszcze. Zawołaj. Niech przyjdzie do nas. Gdzie ty idziesz? Chodź tu. Chodź tu. Nie bądź zły. Ej, Jezu, jak on jest wściekły. Porozmawiaj o słonecznej pogodzie, musisz się załatwić.
Oh.
Oddawaj Serena, opowiedz niewiarygodną historię, nie? Że tutaj takie lamy mieszkają w okolicy, że ja pierdziu. Pokaż zdjęcia. Romantyczny flirt. Nie wiem, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł po prostu, naprawdę, ja nie wiem, żeby już flirtować, ale sobie tak myślę, kurczę, fajnie by było, gdybyśmy tą relację właśnie w tym kierunku dali troszeczkę, wiecie. Ja bym się cieszyła ogólnie. Weź szybki prysznic. I zapytaj o scenę rzeczy, może nie. Powiedz dowcip po profesorach. Mhm. No i że do kibla, bo się posiusiasz przy nim, a to wstyd będzie, jak nie wiem. Będzie wstyd na całego. Więcej romantyczna czułość, flirt, gadka na podryw. O. Nie, nie odchodź. My się tylko siuśku zrobimy, siusiu. Mam nadzieję, że ona nie będzie śmierdzieć. Nie? O, jesteś trudny. Przecież nie będziemy go zapraszać na randkę za Groziu.
So.
Jej to najlepiej wychodzi, naprawdę. Plotkuj.
Yep.
Sprzątnicza. No, ona jest flirciarska, tylko że on chyba tak nie do końca. Jeremy, przestań, ojcze. Teraz stwierdziłeś, że będziesz cudownym tatą. O, tak. Flirt, pochwal wygląd. Fajnie wyglądasz w tej brudce.
Sabart.
I ten kolczyk, meryriri.
And zero.
Odważna gotka na podryw. Jest, mamy serduszko. I zmalało. I sobie poszedł, olał nas. Jejku, jak on nas olewa. <laughs> No nic, no trudno. No, nic nie poradzimy. Zaprojektujemy sobie... Jezu, jak moich Enzo chrapie. Rany boskie, co tam się z tyłu dzieje. Naprawdę nie wiem. I tutaj weźmiemy sobie coś droższego. O, zapłacimy troszeczkę więcej, ale może będzie to wartościowsze od innych rzeczy i będzie fajna cena na sprzedaży tutaj garażowej. Ej, no, przycięłaś się, koleżanko. Ja chciałam coś ich takiego. Weźmy sobie coś ich takiego drogiego. I weźmy sobie coś ich takiego drogiego. 700, to było 300, dobra. Ale mam nadzieję, że nam się to zwróci. Podwójnie. Mam taką nadzieję cichą. Że faktycznie w ogóle, który mamy poziom tego jubilerstwa całego? Sprawność fizyczna na 10. Szósty poziom. My dzisiaj idziemy do pracy. Ja myślałam, że mam wolne.
Bring.
No co mi się upieprzyło, że mam wolne? Wystaw na Plopsy. 700, 400 na Plopsy. 400 tak na sprzedaż bez sensu. O, dostarcz. Fajnie, to nam poszło. Bransoleteczka.
No nic, będziemy szli do roboty. Powiem wam, że życie jest trudne, ciężkie. Tutaj hardcore normalnie. Patrzcie, miśniaczka. Interakcje ukończone, 7. poziom złośliwości. I za 5 minut idziemy do roboty. No to powiem wam, taka lipa trochę. Jestem ciekawa, bo tego rywala sobie nie ogarnęłam. Także będzie trzeba go chyba odwiedzić. Anastazja ma za zadanie zająć się nowym stażystą. W jaki sposób powinna do tego podejść? Przydziel trudne zadania, niech się nauczy. Mało, mała charyzma 480, no. Się nauczy, gościu. No. No tutaj mamy jakieś piękne adopcje. Okej. Wspaniała praca. 600 simoleonów.
Darma Blorfa.
Cebulę zwędziłaś? Serio? Dobra, zasadzimy sobie ją gdzieś tu. Będziemy mieć kiedyś ogrodnika. Sprzedaj wszystko. Sprzedaj. Musimy to podlać? Podlej to jeszcze. Dobra, hajs normalnie leci z nieba, moi drodzy. Sikaj po mistrzowsku. O, znowu mamy kurz. No ale dobra, załatw się, ogarnij się, zjemy sobie coś, weź się umyj. Szybki prysznic, nie mamy żadnych resztuniek. A mamy jakieś resztki, no proszę bardzo. No proszę ja was. Pięknie. Pięknie, przepięknie. No chodź tutaj, miałaś resztki zjeść jakieś tutaj masz ponoć. Weź sobie resztki, no i pójdziesz do spania, no bo jest późno już, na maksa. Nakarm kurz. Święto zbiorów. O, poziom szczęścia niski. Neutralny. Ten królik z kurzu nie da się pogłaskać, nie jest dość szczęśliwy, może rozweseli, gdy nakarmisz go kurzem. Okej, ale ja sobie poodkurzam. Jeszcze przed spaniem. O, u góry jest syf. Powiem wam, że ciężko, ciężko samemu tutaj, no. Ciężko, ciężko. Schludna. Ja nie wiem właśnie, ja chyba nie mogę zmieniać za bardzo cech, więc nie. No nie możemy, nie. Raczej nie powinniśmy zmieniać cechy tutaj. Śpi. Dobra, ona sobie za chwileczkę pójdzie spać, jak sobie odkurzy, a ja się będę, kochani, z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i zobaczymy, co będzie się działo w następnych materiałach. Mam nadzieję, że miłość zakwitnie między tym dwojgiem i będzie <laughs> fajnie. Ciekawe, jak oni będą sobie żyli, nie? Czym on się będzie zajmować i tak dalej. Raczej oni nie będą taką parą złowieszczą, chociaż może to byłoby całkiem ciekawe, tym bardziej, że on też jest taki wredny i w ogóle, nie? No, dobra. To byłoby na tyle, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!